Myślę, że spore wrażenie też robi temat, jakim jest zielona automatyzacja i robotyzacja jako nowa inteligentna specjalizacja Warmii i Mazur. Opowie o tym absolwent prawa i administracji oraz mechaniki i budowy maszyn na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie, który zdobywał doświadczenie w wielu dużych firmach, doświadczenie produkcyjne w takich firmach jak Michelin czy Kongsberg Automotive. Jest właścicielem firmy ALNEA, całej grupy spółek ALNEA, zajmującej się projektowaniem i produkcją maszyn i urządzeń dla przemysłu. Jest też prezesem Stowarzyszenia Inceptum. Zapraszam na scenę Krzysztofa Kamińskiego.
Dzień dobry, dziękuję. Szanowni Państwo, dziękuję za wprowadzenie, już się nie muszę przedstawiać. Większość z Państwa zresztą mnie zna. Stoimy w obliczu zmian rewolucyjnych tak de facto. To, co mówił przed chwilą Sebastian, ale co było na samym początku powiedziane, COVID spowodował całkowitą reorganizację, czy też deorganizację łańcuchu przepływów, łańcuchów produkcyjnych, przepływów produktowych. Z jednej strony mamy na przykład zamykane zakłady pracy w Bergamo w Włoszech, z drugiej strony mamy Polskę, która przeżywa w tej chwili boom produkcyjny i ledwo wyrabiamy z realizacją naszych zobowiązań, zamówień, które dostajemy. Jednym z elementów, które właśnie w tym kontekście chciałem poruszyć, bo moment rewolucyjny jest po to, żeby wprowadzać zmiany. Jeżeli teraz te zmiany wprowadzimy, to mamy szansę jako region, ale i też jako kraj wyskoczyć ponad innych, przeskoczyć Włochów, przeskoczyć inne kraje. Jeżeli tego dzisiaj nie zrobimy, za lat parę będziemy mogli sobie pluć w brodę, że nie skorzystaliśmy z sytuacji. Jednym z pomysłów na to jest nowa inteligentna specjalizacja. Troszeczkę przewrotnie dałem tytuł tej prezentacji, czy region stać na tą nową specjalizację, bo wiadomo, to są wprowadzenie nowej specjalizacji to jest bardzo duża praca, zarówno organizacyjna, zbieranie danych, jak i później implementacja tego wszystkiego. Więc spróbujmy sobie na to odpowiedzieć. Chciałem zacząć od stwierdzenia Karola Darwina, że gatunkiem, który przetrwa, nie jest ten, który jest najsilniejszy czy najmądrzejszy, ale ten, który potrafi się zmieniać. Ja tu dodałem swoje e, zmiany. Najsilniejszy, bo dzisiaj siła liczy się nie siłą mięśni czy wojsk, tylko siłą portfela. To widzimy nawet po Rosji, tak, gdzie Putin oczywiście wojska ma, ale tak de facto stara się wpływać na świat poprzez ropę i, i pieniądz. I druga sprawa, którą bym też tutaj dodał do tego, co Darwin powiedział, to przetrwa ten, który się potrafi zmienić, ale szybko. Dzisiejszy czas i dzisiejszy, dzisiejszy świat wymaga szybkich zmian. Nie zmian, tylko szybkich zmian.
Szybka zmiana to jest klucz do sukcesu i na, na, na naszych oczach my widzimy, co się dzieje. Ta szybkość jest potwierdzona w tym, co każdy z Was ma w kieszeniach, smartfona, tak? Ja jako młody chłopak dziesięcio-dwunastoletni dzwoniłem na międzymiastową, do dzisiaj pamiętam, dziewięćset trzynaście międzymiastowa, pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden, Stawiski koło Łomży, proszę. I czekałem, aż oddzwoni pani, aż tam wszystkie panie połączą te kabelki i się babcia ode mnie odezwie. Dzisiaj mamy smartfona, przed chwilą koledze wysyłałem zdjęcia na WhatsAppie, zrobiliśmy sobie na ściance zdjęcia. To są zmiany, które są niewyobrażalnie szybkie, tego wcześniej nie było. Nasi rodzice nawet już nie nadążają za tymi zmianami. Moi rodzice, no, można powiedzieć, że nie, nie załapali się w ten pociąg. Oni nie są bie, biegli w komputerach, w pecetach zwykłych, a co dopiero mówić o nowych technologiach, które zaczynają się pojawiać i o tym świecie cyberfizycznym, o którym mówimy, bo Przemysł cztery zero to jest połączenie świata cyfrowego z realnością, z biologią naszą. V R-y, tak, augmented reality, to są elementy, które nas powoli przesuwają w ten świat wirtualny, cyfrowy. Rewolucja ta, szczególnie ta, ma swoje zasady. Kluczowe jest szybkie dostosowywanie się na kilku, wielu obszarach. Przy czym, jak widzicie, tu są pewne punkty, które wynotowałem, które są ważne w moim przekonaniu. Natomiast tak de facto można to bardzo prosto spuentować. To są umiejętności twarde, rozwój tych kompetencji twardych, czyli technicznych, jak również miękkich, a może przede wszystkim nawet miękkich, czyli praca w zespole. Rozmawialiśmy wcześniej w kuluarach o zaufaniu wzajemnym, o współpracy, o clusteringu. Clustering jest też elementem właśnie tych zmian miękkich, zmian sposobu myślenia, które są wymagane, aby ta rewolucja, ta zmiana nastąpiła szybko. Wyodrębniłem trzy takie zasadnicze grupy, w moim oczywiście odczuciu, które są ważne. Warstwa zmian społecznych jest bardzo ważna ze względu na to, jak my będziemy podchodzili do nowości, ale jak będziemy też podchodzili do współpracy między sobą, do, jak będziemy budowali więzi, zaufanie, networking. To wszystko jest bardzo ważne. Warstwa zmian technicznych, no to jest oczywiście know-how, które na dzień dzisiejszy, to też za chwilę będę o tym mówił, my kupujemy, ale ważnym jest, żeby ten know-how zacząć wytwarzać tutaj, żebyśmy to my byli eksporterem technologii, a nie importerem i kopiarzem, tak? Bo to tak do, dokładnie jest, że my kopiujemy e, technologie, które gdzieś ktoś na zachodzie wymyślił, płacąc nierzadko jakieś licencje za to. I warstwa zmian biznesowych, e, ona troszeczkę się wiąże oczywiście z tą warstwą społeczną, ale chodzi mi o to, że właściciele przedsiębiorstw, decydenci, dyrektorzy, kierownicy też mają bardzo dużą rolę do spełnienia, żeby to wszystko właściwie zaistniało, żeby te zmiany szybko i sprawnie wprowadzić, bo to oni podejmują decyzję, gdzie włożyć pieniądze, kogo zatrudnić, na jakie stanowisko, jakie, jakie stanowisko w ogóle stworzyć i tak dalej, i tak dalej.
A znowu całość wymaga przede wszystkim finansów na tą chwilę, bo raz, że wiemy, że chcemy, to jest jeszcze trochę mało, potrzebujemy pieniądze. Szczególnie na edukację, na wdrożenie nowych technologii. To wszystko kosztuje. Skupmy się zatem na poszczególnych obszarach. Warstwa zmian społecznych. No to są tego typu rzeczy, które tu realizujemy. Też dzięki Państwu. Wczoraj był dzień otwarty Przywitaj się z robotem, gdzie kilkaset dzieci ze szkół z Ostródy przyjechało, oglądało te stanowiska, które mamy za drzwiami. To są różne szkolenia, to są też i różne programy, które są realizowane, na przykład Dni Otwarte. Tutaj mamy wspomnienie sprzed dwóch lat. W Olsztynie też taki dzień otwarty zrobiliśmy. Zjawiło się w Olsztyńskim Parku Naukowo-Technologicznym chyba około dwóch tysięcy ludzi łącznie, więc frekwencja była, była bardzo duża. Mi się strasznie to podobało, jak te dzieciaki się szarpały z robotami na zasadzie jak zabawka, jak dobra zabawka. Jedna z mam podeszła, się spytała, gdzie można coś takiego kupić. <laughs> Troszkę drogie, drogie jak na zabawkę dla dzieci, ale to pokazuje, że tam te dzieciaki, one już dzisiaj mają tą barierę, którą często nasi rodzice nigdy jej nie pokonają. My już gdzieś tam ją pokonaliśmy, z reguły bądź jesteśmy na etapie pokonywania, moje pokolenie, a nasze dzieci, one, można powiedzieć, urodziły się z już pokonaną tą barierą, bo moja córka mając rok czasu już smartfonem operowała, prawda? Więc trzeba to podtrzymywać, trzeba te dzieci uczyć, żeby ta, ten efekt zmian społecznych w podejściu do nowych technologii był sprawnie i szybko wdrażany, żebyśmy no, nie zaprzepaścili tego, co już mamy. Rozwój szkolnictwa zawodowego, programy dla nauczycieli, dla wykładowców, także szkolnictwo wyższe. To są wszystko obszary, które muszą być zarządzone, żeby efekt osiągnąć, żeby tą zmianę wprowadzić szybko i skutecznie, bo żeby wprowadzać nowe technologie, to musimy mieć przecież kadry, musimy mieć pracowników, decydentów, którzy będą wiedzieli, jak to wdrażać, żeby nie było sytuacji, że tak jak w jednej z firm, w której, w której byliśmy, e, kupili dużego robota, ten robot do dnia dzisiejszego stoi, po prostu kurzy się, e, bo nikt nie wie, jak go uruchomić, jak z niego korzystać we właściwy sposób. Warstwa zmian technicznych, żadnej Ameryki tu nie odkryją, no ale to jest wsparcie. Po pierwsze, muszą powstać firmy technologiczne, na przykład takie jak ALNEA, które będą miały te know-how opanowane i będą pomagały swoim klientom, swoim partnerom wdrażać te zmiany technologiczne, będą dawały swoje, swoje know-how, swoją wiedzę, będą też pracowały na rzecz rozwoju R and D w tych firmach, czyli jeżeli firma ma jakieś potrzeby, jakieś pomysły, jakieś pomysły na wdrożenie, no to takie firmy technologiczne powinny wspierać przemysł. To jest cała otoczka wsparcia przemysłu.
To jest też opracowywanie, to właśnie to, co wcześniej mówiłem, opracowanie nowych technologii. My, jeżeli chcemy się liczyć w przyszłym świecie za lat dziesięć piętnaście na rynkach światowych, my, my musimy być dostawcą nie, nie wiem, mebli, tak jak w naszym województwie to jest jeden z najciekawszych przemysłów, ale musimy być także dostawcą dla, dla tego przemysłu meblarskiego technologii, czyli nie, firmy meblarskie nie powinny kupować w przyszłości sprzętu i maszyn u Niemca czy u, we włoskich firmach, tylko powinny kupować w Polsce. My powinniśmy być dostawcą tych technologii, więcej eksporterem na świat tych technologii. Taki powinien być nasz cel. I warstwa zmian biznesowych. Kilka cyfr. To jest dwa tysiące dziewiętnasty rok, wdrożenie, ilość wdrożonych robotów przez cały rok policzona przez International Federation of Robotics. Może to nie jest jedyny wskaźnik, który mówi o tym, jak generalnie biznes się sprawuje, jak jest bardzo zaangażowany w rozwój nowych technologii, ale chyba jeden z najciekawszych. Polska jest tutaj na, w pierwszej piętnastce, co teoretycznie by dawało nam fajną pozycję startową. Ale jeżeli spojrzymy sobie na bezwzględne wartości, Chiny sto czterdzieści tysięcy robotów wdrożyły w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwa, Polska dwa tysiące sześćset, a znowu spójrzmy na Niemcy, które są no dwa razy liczniejsze, więc bogatsze to jest oczywiste, tak? Ale dlaczego bogatsze? No, no dlatego, że wdrażają dwadzieścia tysięcy robotów rocznie, między innymi. Ja zawsze o tym mówię, że jeden człowiek schorowany już na emeryturze nawet, na koparce dużo więcej wykopie rowu niż dwudziesto-dwudziestopięcioletni młody, energiczny, chcący pracować, to trzeba dodać, człowiek, ale posiadający tylko łopatę. Nie ma w ogóle możliwości porównania ich efektów pracy. Który więcej zarobi? No wiadomo, ten na koparce. I tak samo wygląda ta przepaść między Niemcami a nami. Nie mamy środków produkcji, które byłyby tak efektywne, jak mają to Niemcy. Stąd ich efekt ekonomiczny, ich zysk, zarobek jest dużo większy niż nasz polski. A jak to wyglądało, proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym, to dzięki uprzejmości firmy Kuka mam najświeższe dane. One jeszcze nie zostały opublikowane nawet przez I F R. Świat. Rok covidowy dwa tysiące dwudziesty. Ilość robotów na świecie w dziewiętnastym spadła między, względem osiemnastego, ale w dwudziestym covidowym roku lekko nawet się podniosła. Czyli mamy trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące względem trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy w dziewiętnastym. Czyli wz-, lekki wzrost sprzedaży ilości robotów na całym świecie. A jak wygląda Polska? Znowu te liczby względ-, bezwzględnie patrząc to są i tak śmiesznie małe, ale mamy spadek z dwa tysiące sześćset w dziewiętnastym do dwa tysiące sto w dwa tysiące dwudziestym. Co to oznacza? Oznacza, że my swojej pracy domowej nie odrabiamy dalej. Czyli w dziewię-, w dwudziestym roku, roku covidowym, zamiast inwestować w nowe technologie i poprawiać nasz park przemysłowy, Były środki pomocowe z P F R-u, nie tylko, firmy skorzystały z tego. Zamiast inwestować w maszyny i urządzenia, to te pieniądze poszły gdzie indziej. Nie wiem gdzie, nie będę wnikał, natomiast to pokazuje, że od strony biznesowej ta, ta zmiana musi ciągle nastąpić, ona jeszcze nie nastąpiła. Jak osiągnąć tą zmianę? Ano na przykład takimi konferencjami, rozmową o tym. Będziemy mówili o de-, podczas debaty o zielonej inteligentnej specjalizacji, nowej inteligentnej specjalizacji, zielonej automatyzacji i cyfryzacji. Mówiliśmy o clusteringu. To są wszystko elementy, które wspierają biznes, przekonują ludzi, pokazują inny sposób myślenia. Jest to jedyny słuszny kierunek, jeżeli chcemy jako kraj i jako region też rozwijać się i mieć efekty w postaci benefitów z tych zmian, które się dzieją na naszych oczach, to my musimy się nawzajem też słuchać, nawzajem poprawiać i pokazywać rzeczy, które źle robimy. Po to są takie między innymi konferencje. Proszę Państwa, skąd brać fundusze? Tu już powoli zmierzam właśnie do odpowiedzi, czy ta zielona, ta nowa inteligentna specjalizacja się nam opłaca, czy nas stać na nią, czy jako województwo i region, czy nie. Więc wiadomo, mamy środki z budżetu centralnego, to kto ogląda wiadomości, czy w ogóle jakieś tam programy biznesowe, to wie, że nacisk państwa na automatyzację, cyfryzację, robotyzację, na nowe technologie jest olbrzymi. Ma się pojawić teraz nowa ulga robotyczna, która będzie promowała właśnie wdrażanie w zakładach nowych technologii. Jest parporowy program, który pilotażowo w tym roku był zrealizowany, gdzie można było dostać kilkaset tysięcy złotych dotacji na stanowisko zrobotyzowane. Jest też strefa inwestycji, czyli u nas to się realizuje poprzez Warmińsko-Mazurską Specjalną Strefę Ekonomiczną, gdzie można dostać ulgi, to też o tym Sebastian wspominał. To są te środki z grubsza rzecz biorąc centralne. To są też środki prywatne, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, jest tu firma Kuka. Jeżeli nie czujecie się z robotami, nie macie tego obycia, nie macie pewności, odezwijcie się do kolegów, chodzą pomarańczowe krawaty, łatwo ich rozpoznać. Poproście o prezentację. W Tychach mają, tutaj widać na dole showroom, gdzie stoi mnóstwo robotów, mnóstwo sprzętów, gdzie można pojechać, dotknąć tego, zaznajomić się i to jest też to przełamanie i wsparcie, żeby organizacja zaznajomiła się z tymi nowymi technologiami, żeby zrozumiała, na czym to polega, bo często naj, naj, najcięższy jest ten pierwszy krok, tak jak Sebastian mówił, jest firma, która najpierw wdrożyła pierwsze automaty, roboty za małe, stosunkowo małe pieniądze, kolejny krok razy trzy i kolejny krok jeszcze razy trzy.
To pokazuje, że firmy, które raz wprowadzą automatyzację, robotyzację, nowe technologie, zaczynają dostrzegać benefity z tego i zaczynają jeszcze więcej inwestować, jeszcze więcej. Zamiast podnosić pensje pracownikom w nieskończoność i tak jak ostatnio w jednym z zakładów słyszałem, że remedium na problemy z produkcją, na efektywność, z efektywnością produkcji to jest zatrudnienie nowych pracowników na jakiś tam obszar. No tak, ale to nie da się organizacyjnie dojść do takiego poziomu, żeby tych ludzi wszystkich w pełni wykorzystać zawsze, jeżeli firma nie będzie miała tych elementów wspierających w postaci systemów cyfrowych zarządzających produkcją, w postaci jakichś wspiera, wspierania transportu, logistyki wewnętrznej i tak dalej, to ci ludzie i tak nie zarobią na siebie i tak. Znowu huby technologiczne. W tej chwili zakończył się pilotaż. Było w Polsce powołanych pięć hubów technologicznych. Digital Innovation Hub to się nazywa. Czy ktoś słyszał o takiej inicjatywie? Parę osób, ale to tak te parę osób, z którymi ja mam kontakt na bieżąco i o tym rozmawialiśmy, a nawet składaliśmy aplikację, więc nie słyszeliście Państwo o tym. Właśnie, to jest też miejsce, gdzie można zdobywać te informacje. One w tej chwili niestety już w listopadzie zakończą swój żywot. Natomiast śpieszę poinformować, że jest rozpisany konkurs europejski przez Komisję Europejską na powołanie całej sieci tak zwanych European Digital Innovation Hub. To są huby, które mają wspierać transformację cyfrową w rozwoju, rozwoju, rozwój przedsiębiorstw w, w kierunku cyfryzacji w całej Europie. Każdy kraj będzie miał ileś takich hubów powołanych. To też będzie tworzyło pewien, pewnego rodzaju networking, czyli współpracę pomiędzy hubami zarówno wewnątrz kraju. Na Polskę jest przewidziane od dziesięciu do szesnastu takich hubów, ale także pomiędzy innymi krajami. My złożyliśmy już taką aplikację ALNEA, między innymi z firmą Erko, między innymi z grupą W M. Złożyliśmy aplikację, dostaliśmy zielone światło od ministerstwa jako jedna, jedna z dwudziestu pięciu inicjatyw z Polski. Możemy składać aplikację do Komisji Europejskiej. Konkurs prawdopodobnie w styczniu będzie rozpisany, więc mam nadzieję, że ten E D I H ruszy w przyszłym roku i mam nadzieję, że my dostaniemy tutaj na Warmii Mazury um, też zielone światło, żeby taki E D I H powołać. I to będzie miejsce, gdzie też możemy Państwa wspierać. Szczególnie małe, średnie firmy będą tam promowane, bo te, bo to wsparcie w postaci doradztwa, w postaci demonstratorów i tak dalej będzie za darmo dla tych firm. Będzie to finansowane z pieniędzy komisji i krajowych. Natomiast już firmy większe no, będą musiały płacić za te usługi, ale te usługi też nie będą jakieś strasznie drogie. Jest to miejsce, gdzie można tą wiedzę zdobywać i tą warstwę zarówno tych zmian technicznych, jak i biznesowych, jak i społecznych będzie można poprawiać. I w końcu już przechodząc do ostatniej, Ostatniej informacji to jest inicjatywa stowarzyszenia, bo musicie Państwo wiedzieć, że razem z kilkoma osobami, między innymi siedzącymi tutaj na tej sali, powołaliśmy Stowarzyszenie Wspierania Rozwoju Przedsiębiorczości na Warmii, Mazurach i Powiślu Inceptum. I jednym z jedną z pierwszych aktywności tego stowarzyszenia był pomysł, słuchajcie, to mamy tą przetwórstwo meblarstwa, drewna, tak, czy meblarstwo tak de facto, mamy tą zdrową żywność, mamy wodę, ale brakuje tych nowych technologii, a mamy przecież potencjał. Warmia Mazury są czyste, a to są nowe, czyste technologie, więc idealnie to pasuje. Są już pierwsze firmy, które tutaj istnieją, funkcjonują i jakaś, jakiś rozwój już jest widoczny, chociażby ta konferencja jest tego dowodem. Więc może zainicjujmy pomysł powołania nowej regionalnej inteligentnej specjalizacji. I taki pomysł został przedstawiony panu marszałkowi. W tej chwili Warmińsko-Mazurska Agencja Rozwoju Regionalnego złożyła ofertę do Urzędu Marszałkowskiego na opracowanie dokumentacji dotyczącej tej inteligentnej specjalizacji, a stowarzyszenie jest patronem i wspiera W M A R w przygotowaniu tych dokumentów. Liczymy na to, że coś takiego zostanie w województwie uchwalone, przyjęte i będzie to świetnym, świetną bazą do rozwoju firm technicznych, technologicznych, co da nam dodatkowe płuco, dodatkowy oddech, a jednocześnie będziemy, to też będzie taki, taki trochę sygnalizator, wskaźnik, że to jest kierunek właściwy, to województwo stawia na nowe technologie, w tym kierunku chce się rozwijać. To będzie przyciągało biznes, będzie przyciągało młodych ludzi, też będzie dawało pewien impuls, czy dla Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, czy dla innych instytucji, które może dzisiaj sobie do, do końca nie zdają z tego sprawy, że to taki potencjał jest. Natomiast jeżeli województwo przyjmie taki temat, przyjmie jako swoją regionalną inteligentną specjalizację, to wszyscy już będą wiedzieli, że to województwo w tym kierunku zmierza. I na koniec chciałem podsumować to, co mówię. Zmiany te, które nas czekają, proszę Państwa, są na pewno bardzo kosztowne, skomplikowane. To nie jest łatwe osiągnąć cel, który, o którym mówimy, ale jednocześnie nie mamy za bardzo wyjścia. My, my musimy wsiąść do tego pociągu, bo za lat dwadzieścia trzydzieści nasze dzieci, wnuki nie darują nam tego, jeżeli nie wsiądziemy do tego pociągu, jeżeli oni będą mieli przyszłość taką tak de facto, jaką my odziedziczyliśmy po naszych rodzicach, gdzie nie było takich możliwości. Dzisiaj te możliwości rozwojowe są, tylko my musimy zadziałać, żeby się udało. R I S jest jedną właśnie z takich elementów, nowa regionalna inteligentna specjalizacja jest jednym z takich elementów, które pomogą nam przeprowadzić nasze województwo przez tą zmianę.
I ustanowić tą nową, te nowe technologie jako jednym z fundamentów rozwoju gospodarczego naszego województwa. I na koniec, jako puenta, troszeczkę przerobiłem to pytanie, czy region stać na nową regionalną inteligentną specjalizację. Ja bym teraz na końcu tak sobie raczej zapytał się, czy region stać na brak tej nowej regionalnej inteligentnej specjalizacji. I to tyle. Dziękuję za uwagę.